Witam Was, moi drodzy, ponownie z tej strony Sołtys. Nagrywamy na potrzeby Gamesmasters analizę Zendikar Rising. Przechodzimy do czerwonego. W czerwonym spodziewam się oczywiście e, super agresywnych, super agresywnych kreatur i dużą ilość właśnie e, takiego tempa, brutalnej siły, prawda? No i zaczynamy dokładnie od tego, bo zaczynamy od Hellhounda, który jest po prostu czerwoną wersją Steppe Lynxa z poprzedniego setu Zendikara, eee, czy z poprzedniego, z, bo jeszcze był Battle of Zendikar, prawda? Czyli tak naprawdę z, z tego pierwszego Zendikara, tak? Tutaj, tutaj by to trzeba podkreślić. Eee, przy czym Steppe Lynx był o tyle lepszy, że jednak w Zendikarze tym pierwotnym, no tak jak mówię, były fetche, prawda? Albo były e, Evolving Wilds, tak? Czyli karty, które pozwalały ci wprowadzić dwa landy w jednej turze do gry. Tutaj tego nie ma i ta karta no, jest grywalna, aczkolwiek moim zdaniem, żeby była tak naprawdę w pełni grywalna, to powinna być jednym z tych czterech, czy powinna być, nie wiem, Warriorem, prawda, albo Rogue'em, albo Wizardem, prawda, wiecie, o co chodzi, żeby była też, też, żeby też się kombiła z tym party, prawda. Tutaj tego nie ma. To nie jest zły stwór, tylko że no właśnie pytanie, co on nam da, jak dobierzemy go w turze numer siedem, tak, czy tam w sześć, nie? No będzie zero jeden naporowcem, no i czeka, czekającym na land kolejny, no szczerze powiedziawszy jestem na nie i uważam, że ten, ten czerwony będzie, czy pewnie znajdziemy tu lepszych naporowców, niekoniecznie za jeden mana, ale już wolę naprawdę naporowca, który jest zawsze naporowcem za dwa mana, niż gościem, który okej, no w pierwsze dwie tury wbije tą dwójkę, a potem będzie stał i czekał, no bo już będzie za słaby, żeby coś robić, albo wręcz będzie zero jeden po prostu ścianą czekającą na śmierć. Także no, sceptycznie do niego podchodzę. Ardent Electromancer z kolei to jest bardzo fajny gość, dlatego że po prostu on sam się może zwrócić, prawda? Jest, jesteśmy w stanie go zagrać tak naprawdę za jeden, za jeden, za dwa mana i jeszcze ewentualnie coś dołożyć, czyli kupić tempo. Oczywiście czerwone, czerwonemu bardzo zależy na tym tempie, czyli zagrywasz tego typa, powiedzmy wracasz sobie dwa mana za party i dochodzi jeszcze kolejny stworek do gry, tak? Zyskaliśmy na pozycję na stole, którą potem na przykład popartą removalem możemy wykorzystać do przebijania dużej ilości obrażeń. Więc moim zdaniem ta karta ma jak najbardziej sens. Cinderclasm to jest karta, która z kolei no, jest po prostu lepszym pyroklazmem de facto, bo jest pyroklazmem na instancie w teorii. Natomiast yy, No po prostu czerwone chyba nie do końca chce to robić, tak? <laughs> Jest to karta, która no jest mass removalem w czerwonym, no a czerwony raczej chce napierać, raczej nie ma, raczej jego stwory są na tyle małe i szybkie, że możemy sobie sami tą kartą zrobić krzywdę, więc ja osobiście jestem zwolennikiem, żeby nią nie grać po prostu, bo to nie pasuje to do całości koncepcji czerwonego koloru. Um, Cleansing Wildfire. Um, no moim zdaniem nie, to nic nie daje. No dobra, jest ten draw card. Jako forma cyklingu niech będzie, ale moim zdaniem to jest nie warte uwagi. To jest chyba raczej karta też pod, pod Constructed. Expedition Champion z kolei gramy zawsze zdecydowanie. Za trzy many dwa trzy jest wystarczająco, żeby nim grać, a jeszcze mamy premię, więc świetny, agresywny ziomek, jak najbardziej chcemy nim grać zawsze. No i podobnie Fireblade Charger jest gościem, który jest no takim, taką esencją agresywnego, agresywnego stwora, agresywnej kreatury w czerwonym. No ale potrzebuje oczywiście, oczywiście pomocy w postaci equipu, więc jak mamy te equipy, to on staje się super dobry. Jak nie mamy, to jest po prostu ok, ale wciąż grywalny, więc no, trudno, znowu kolejna karta, którą trudno jej nie, nie wstawić do deku e, e, czerwonym, szczególnie, że pamiętajmy, że na przykład można połączyć to z zielonym, prawda, dopalić go jakimś, jakąś sztuczką, prawda, nagle gościu, nie wiem, ginie i bije za trzy, prawda, czy tam za pięć, więc to jest... No, potencjał tej karty jest bardzo duży. Fissure Wizard, kolejny naporowiec, chociaż tutaj powiedzmy sam fakt statystyk nie jest jakiś wybitny, ale jednak pozwala nam przewinąć niepotrzebny land, co często jest bardzo, bardzo pożyteczne w, w dekach agresywnych, które po prostu nie chcą mieć tych landów zbyt dużo. Możesz sobie wtedy tą rękę po prostu le-, zwiększyć jakość ręki, prawda? I to jest bardzo ważne w dekach agresywnych, które po prostu sobie nie mogą pozwolić na czekanie na late game. Więc moim zdaniem ta karta jest warta uwagi, przy okazji jeszcze Wizard, więc jak najbardziej spełnia swoją rolę. No i kolejny drop za dwa, e, który potencjalnie wyłącza bloker, e, bloki, blokera jednego. Pamiętajmy o tym, że znowu możemy go dopalić jakimś equipem czy jakąś sztuczką i zepsuć naprawdę dużego, dużego blokera, więc to jest e, bardzo, bardzo też sensowny gość, warty uwagi, przy okazji Warrior, jak najbardziej warty uwagi. No i kolejny <laughs> drop za dwa. <laughs> Jest tego sporo i na razie są wszystkie fajne w zasadzie, bo to też jest ok, prawda? No, on sam z siebie jest dwa dwa trample. E, więc to trudno się do niego przyczepić, prawda? Jak najbardziej, jak najbardziej też e, sensowna opcja. E, Grotag Night Runner. Mm.
No i tutaj ten efekt jest naprawdę świetny. Oczywiście karta sama z siebie no nie będzie mieć jakiejś wielkiej łatwości w przebijaniu się przez, przez, e, przez szeregi oponenta, bo jest tylko dwa trzy zatrzymana, więc to nie jest nic wybitnego, ale, e, ale jeżeli tylko się uda przebić raz, dwa razy, jeszcze przy okazji jakąś kartę fajną wyłuskać, czy chociażby darmowy land, no to jak najbardziej, jak najbardziej chcemy tym grać, moim zdaniem. Przy okazji jest też Rogue'em, co w czerwonym kolorze chyba nie jest jakieś super częste, więc też warte uwagi. Inordinate Rage, plus trzy, plus dwa za dwa mana i Scry. Wydaje mi się, że no jest tyle czerwonych kart, które chcą się dopalić, żeby coś zrobić, na przykład właśnie między innymi ten Bugcatcher, czy powiedzmy Fireblade Charger, prawda, że, że tak naprawdę, no czy właśnie Gomafada Vanguard, że jest tyle fajnych kart, czy tyle kart, z którymi ta karta fajnie współpracuje, że warto nią grać zawsze. Myślę, że w jednym, dwóch sztukach w czerwonym to jest taki, to będzie taka podstawowa sztuczka w tym, w tym kolorze, która będzie nam pozwalać fajne efekty uzyskiwać i przebijać obrażenia i tak dalej. No i kolejny drop za dwa, już czwarty w sześciu kartach, tym razem erkowy i też bardzo dobry, ponieważ wyłącza, wyłącza bloki i bije za trzy aż, jest przy okazji Warriorem, więc no po prostu znowu, znowu, znowu ten czerwony pokazuje swoją, swoją ofensywną siłę. No i Leyline Tyrant, smoczek bardzo solidny, za cztery mana cztery cztery flying, to jest coś, co chcemy grać zawsze. Przy okazji, jeżeli, jeżeli jeszcze mm, spadnie do grobu, to możemy coś, w coś wypalić. No, tylko grać. Świetny mythic. Świetny mythic. Mm, Magmatic Channeler. Mm, też bardzo dobra R K, chociaż tutaj jest taka R K bardziej, wydaje mi się, pod kolor pod kolor z niebieskim, czy pod gra z niebieskim, prawda, pod Izzeta, tak. Pewnie w czerwonym, agresywnym deku też to wykorzystam jakoś tam, ale jednak no ta karta błyszczy właśnie w, w Izzecie i tam będzie wspaniała i to będzie coś, co nas będzie nawet jakby przekonywać, żeby iść w Izzeta. No, bardzo mocny efekt, chcemy tym, chcemy tym gościem grać. Też nie jest taki wcale łatwy do zabicia, bo aż trzy z tyłu. Solidny ziomeczek. Molten Blast. No, ani ta opcja, ani ta opcja nie jest wybitna, ale obie są wystarczająco dobre, dobre, żeby to zmieścić jako zapychacz, jako tam czterdziestą kartę w deku z braku laku bym to zmieścił po prostu, bo, bo jednak no, ma w sobie ten uniwersalny efekt, prawda, możemy zabić stwora, czy tam dobić stwora, możemy zniszczyć jakiś wkurzający nas artefakt, możemy dobić Planeswalkera, myślę, że to jest no, mimo wszystko warte grania, aczkolwiek średnie generalnie.
No i Moraug, Fury of Akoum to zdecydowanie karta, którą musisz grać. No, jedynie do szczęścia brakuje, jak, brakuje jakiegoś trampla, prawda? Coś, co by sprawiało, że nie można za łatwo jej, jej szczampować. No ale jednak przy landfallu naprawdę no, atakujemy dwukrotnie. Jeżeli już chcemy jakiegoś świniaka za sześć many w deku agresywnym, to to jest taki właśnie świniak, który będzie nam po prostu, no, którego, który nam oponenta dojedzie dosyć szybko. Nahiri Lithoforming to jest taki, taka forma zawoalowana fixingu, czy fixingu, ale bardziej fixingu ręki, tego co mamy na ręce, prawda? Polepszenie jakości kart na ręce. Nie jest to moim zdaniem jakoś wybitnie dobre w agresywnych dekach, ale jak gramy jakimś, powiedzmy, na przykład czarno-czerwonym, takim bardziej kontrolnym dekiem, albo jakimś jakąś zielono-czerwoną rampą, gdzie wiemy, że nie wiem, dostajemy sporo kart na rękę, tam nie wiem, dobieramy jakieś landy na rękę, prawda, mamy różne efekty pod, w tym, w ten sposób, że możemy się tych landów pozbyć i zamienić na realne karty na ręku. No to jest to warte uwagi. Nie mogę powiedzieć, że to jest niegrywalna karta, ale jednak no, wymaga trochę zachodu, wymaga straty tempa, więc no nie każdy tak sobie jest w stanie to pozwolić. Wydaje mi się, że właśnie w agresywnych konstrukcjach bym tym nie grał. Eee, po prostu wolałbym ten drop za dwa mana, który wchodzi i nam wymienia kartę na ręku, jedno, jedną kartę, niż, e, ale też przy okazji jest stworem, który robi tempo, niż właśnie taką erkę, która no, gdzieś tam w late game nam może coś dać, ale wcale nie musi, bo przecież nie jest powiedziane, że dobierzemy coś fajnego, prawda? Albo coś lepszego, więc no to jest, tak jak mówię, grywalne, aczkolwiek no, bez szału bym powiedział, w większości talii. Pyroclastic Hellion z kolei no jest, musi być grywalny. Za pięć mana cztery pięć to jest coś, co chcesz, chcesz mieć w deku. No i przy okazji pozwala nam wrócić ląd, czyli tak naprawdę sprawić, że możemy łatwiej odpalać efekt landfalla, prawda? Bo to o to w tym chodzi. No i przy okazji jeszcze strzelimy dwa w oponenta. Bardzo, bardzo solidny common. Relic Robber. No generalnie karta jest dobra, natomiast no powiedzmy sobie wprost, że no, dawanie stworów oponentowi nie zawsze jest dobre, tak? <laughs> Jest sporo efektów, które mogą nas skarcić w odpowiedzi, na przykład to, że gościu ma jakąś premię, na przykład, nie wiem, jest ta, ten biały dopak plus dwa, plus jeden na wszystkie stwory, prawda? No i nagle wbijemy tym dwa, trzy razy, a gościu nam odpowie takim strzałem, że się nie pozbieramy, więc do agresywnych deków to i tak jest karta, którą musimy chyba zmieścić. Wydaje mi się, że jest zbyt dobra, żeby jej nie zmieścić, natomiast no właśnie, no jest delikatnie obusieczna, trzeba na nią uważać. No i też ten kart, no Bądźmy szczerzy, no on się pewnie przebije raz, może dwa razy maksymalnie. Jest zbyt słaby tutaj bez pomocy jakichś sztuczek czy jakichś efektów, które dają mu latanie, no to jednak sam z siebie raczej, raczej oponenta nie zabije. Będzie ewentualnie po prostu pomocą, żeby, żeby te życie sprowadzić trochę niżej. No więc solidna R K, ale nic jakiegoś wybitnego moim zdaniem. Rockslide Sorcerer z kolei to jest świetny, świetny chłop. Za cztery mana trzy trzy to jest oczywiście po prostu klasyczny Hill Giant, ale jednak ten opcja pingowania po jeden jest naprawdę dobra. Czasami możemy tych kart odpalić, ten, ten efekt odpalić dwa trzy razy w turze i po prostu wybić z tyłu oponenta jakieś mniejsze stwory, czy podobijać coś po kombacie. Też fajny, fajny, łatwy do splasha gość. Najbardziej oczywiście będzie błyszczał w niebieskim, w połączeniu z niebieskim, ale generalnie po prostu solidny, solidny ziomek. Roil Eruption też gramy zawsze. Tani, efektywny removal, nie ma dyskusji, jeszcze z opcją na zabicie czegoś większego, jak najbardziej chcemy tym grać. Podobnie Roiling Vortex, tak? Jest to karta, którą jeżeli gramy agresywnie, to wydaje mi się, że chcemy ją wykorzystać do decku. No jest to napędzanie agresji, tak? Jest to, to, jest to, jeżeli my mamy szybki deck i zabijamy szybko, te straty, ten punkt straty dla nas nie jest jakimś problemem takim dużym, a jednak dla oponenta jest. I jeszcze przy okazji możemy mu zabrać efekty gain life'a, czyli nie może wrócić do gry dzięki gain life'owi, więc moim zdaniem, jeżeli gramy naprawdę agresywnym deckiem, a pewnie czerwonym deckiem grając tak będzie, to zdecydowanie, zdecydowanie bym to, bym to rozważał. Scavenged Blade też świetna opcja do aggro, oczywiście wchodzi za dwa mana, zakłada się od razu na stwora, daje mu premię do ataku. Absolutnie, absolutnie chcemy tym grać. No i Scorch Rider, też karta, którą bym grał za cztery mana cztery trzy. No, jeżeli dobierzemy w late game, to możemy jeszcze go dopalić haste'em, zaatakować w tej samej turze. Myślę, że jak najbardziej, jak najbardziej warty uwagi common. Shatterskull Charger, Charger to jest z kolei no, po prostu już taki mega, mega właśnie erkowy naporowiec. W obu tych wersjach jest ok, prawda? Albo, albo zagrywamy za pięć mana, tak żeby został na stałe, albo na zasadzie, prawda, Coco Jumbo w drzewo, e, biegniemy nim na zasadzie, no a może ktoś zablokuje i się wymienimy, e, a jak nie, to najwyżej mi wróci do ręki. E, jeżeli nie mamy dobrego dropu za trzy, to czemu tego nie zrobić? Myślę, że myślę, że tutaj też esencja, esencja czerwonego koloru, e, ciężki, agresywny chłop, e, chcemy nim grać. Zresztą bardzo podobny tutaj jest Shatterskull Minotaur, prawda? Też no, zasada jest bardzo podobna. Zagrywamy możliwie tanio, możliwie taniego, bo kosztującego pewnie cztery pięć mana y, świniaka z haste'em. No brakuje mu tego trampla, prawda? No ale generalnie to jest wciąż coś, czym musisz grać, grając agresywnym deckiem. Szczególnie, że wydaje mi się, że bardzo łatwo jest go odpalić za cztery mana. Warrior i Rogue, albo Warrior i Wizard w czerwonym kolorze to jest połączenie dosyć, dosyć realne, więc myślę, że jest szansa spokojnie go odpalać w najgorszym razie za pięć mana. Sizzling Barrage. Ta karta jest o tyle niefajna, że ona usuwa blokera, ale już po zablokowaniu, prawda? Czyli nie daje nam tego efektu przebijania obrażeń, ale z braku lepszego remowalu bym tym zagrał i tak, chociaż myślę, że to jest maksymalnie jedna sztuka, nie więcej. Też się fajnie sprawdza z jakimiś kreaturami z tramplem, prawda? Bo tam wtedy możemy zabić tego blokera i przetramplować obrażenia, ale generalnie to jest coś, co mnie jakoś specjalnie nie przekonuje i raczej bym nie chciał tym grać, gdybym nie musiał. Skycliff Geopede, no to jest wystarczająco dobre, aby tym grać zawsze. pięć trzy trample za trzy mana, no to, to brzmi dobrze, a to nie będzie żadna, żadna trudność, żeby to zrobić, więc tak, zdecydowanie chcemy tym grać. Sneaking Guide mm, ratuje go trochę może z Rogue'em i grywalność jego, bo sam z siebie no nie jest wybitny, no jest to drop za jeden, jak gramy bardzo agresywnie, mamy jeszcze jakieś elementy tych kart, które działają na zasadzie partii, to jak najbardziej jest to warte uwagi. Generalnie moim zdaniem jednak przeciętniak i nie w każdym deku bym go widział, pewnie bym go właśnie widział tylko w takich mega agresywnych dekach, jeszcze opartych o partii. Spitfire Lagac, no gramy, tak, za cztery mana trzy cztery z efektem pingowania co, co, co każdy land. No, nic nieprawdopodobnie jakby agresywnego, ale wystarczająco, żeby, żeby ten slot za cztery mana zapełnić fajnym stworem. Synchronized Spellcraft, takie sobie moim zdaniem. Oczywiście przebija te obrażenia też w playera, ale kosztuje aż pięć mana. Są dużo bardziej efektywne remowale w tym formacie. To ratuje go trochę instantowość, ale myślę, że maksymalnie w jednej sztuce bym tym grał. Chyba że naprawdę gram na deku, gdzie jest tych rogue'ów, wizardów, warriorów i kleryków sporo. To mógłbym się zastanowić nad drugą sztuką, ale myślę, że to raczej, raczej rzadkość. Teeter Peak Ambusher. No moim zdaniem średni, powiem szczerze. No, Jasne, w late game'ie przy sześciu mana będzie robił rzeź, gdzieś tam będzie się tam gdzieś, prawda, będzie wymuszał blok, blok czymś dobrym, ale no jednak jest bardzo manożerny ten common. Wydaje mi się, że z tych dropów za dwa, które widzieliśmy, jest najsłabszy, bo jednak oponent z łatwością może powiedzieć, no dobra, przepuszczę, jak chcesz, to strać trzy mana i, i strać kolejny, kolejne zagranie, więc tak naprawdę on będzie bił przez te pierwsze dwie, trzy tury za jeden, no co się może okazać trochę potem za mało, prawda? Myślę, że są lepsze dropy za dwa i, i po prostu ten będzie takim już naprawdę na, na dopych. Thundering Rebuke. No to jest świetne, prawda? Za dwa many de facto twardy removal, większość celów. Świetna sprawa, gramy w dowolnej ilości. Thundering Sparkmage też, też oczywiście karta, którą, którą chcemy grać. Nawet jeżeli strzela za jeden, to jest to wciąż karta grywalna. Myślę, że nie będzie problemu, żeby strzelała za dwa. W wielu sytuacjach jednak tego Warriora łatwo mieć. On sam z siebie jest Wizardem, więc myślę, że realnie będzie strzelał zwykle za dwa. I to jest absolutnie warte tego kosztu. Tormenting Voice. Ja tą kartę lubię w aggro. Lubię mieć jedną sztukę właśnie po to, żeby jak dostanę kiepską rękę na start, to ją wymienić, albo jak dostanę zbyt dużo landów w late game, to żeby je wymienić. Więc ja jestem, ja jestem tutaj fanem jednej sztuki takiej karty w agresywnym deku. I generalnie jako zapychacz ta czterdziesta karta, jeżeli nie mamy nic lepszego do, do wstawienia, to jest też jak najbardziej, jak najbardziej wskazane. I oczywiście też w tych wszystkich dekach, które działają w oparciu o sorcery, o instanty, o taką dużą ilość tych sorcerów instantów, żeby sobie po prostu no, przewinąć niepotrzebne karty albo nawet na grób wyrzucić, dobrać to, co potrzebujemy. Jak najbardziej, jak najbardziej to ma sens. No i Tuktuk Rubble Fort. Moim zdaniem to nie jest zbyt dobre. Jakby miało zero cztery, bym się zastanowił mocniej. W pewnych pewnie dekach takich rampowych byłoby niezłe po to, żeby właśnie kupić czas, żeby nie przegrać od lataczu, lataczy i, i tak dalej, ale generalnie to tylko trzy z tyłu, ten reach tam niewiele zmienia moim zdaniem. Przeciętne, jak chcesz grać agresywnym deckiem, a najczęściej chcesz grać, jeżeli chcesz mieć gości z haste'em, to moim zdaniem jest tyle lepszych stworów tutaj za trzy mana, które wchodzą od razu realnie, jakby wywierają presję na oponencie, że to się nie zmieści w większości decków zdecydowanie moim zdaniem. Valakut Exploration to jest bardzo ciekawa karta. Wydaje mi się, że warta grania, aczkolwiek no, znowu trochę nie do końca działa w pełni z tym planem aggro, ale jednak ten efekt powtarzalnego dobierania, dogrywania karty za darmo de facto, prawda?
Znaczy de facto dobierania karty, która w, naj, w najgorszym razie gościa spinguje w twarz, a w najlepszym będzie po prostu dodatkiem do naszej talii, do naszego deku. Jest wart uwagi, przy czym wydaje mi się, że to jest znowu lepsze w jakimś takim R G rampie niż w agresywnym deku, gdzie jednak chcemy tą presję od początku wywierać. Więc nie mogę tej karty absolutnie zanegować, że jest dobra, natomiast no, czy do każdego deku dyskusyjne. Wydaje mi się, że właśnie do jakiegoś R B Removal albo do R G Rampa jest lepsze dużo niż do e, deków agresywnych w tych kolorach. No i ostatnia karta Wayward Guide Beast to jest taki też stwór, nad którym długo myślałem, bo oczywiście on no, jest agresywny i współpracuje świetnie z e, Landfallem, ale też nas może bardzo boleć zagrywane zbyt wcześnie, bo po prostu e, no, nam te land dropy po prostu ograniczy, więc moim zdaniem to jest stwór, którego jednak nie chcemy grać w pierwszej turze. Mm. Wydaje mi się, że to jest stwór właśnie na później, tak? To jest stwór na później, tam tą czwartą, piątą turę, jak się przebije fajnie, jak zginie, to trudno, ale on, tak jak mówię, no faktycznie dobrze działa z tym landfall, ale no, zbyt dużo nas kosztuje, żeby sobie wracać co chwilę land, prawda? Grałbym nim w agresywnym deku i tak, ponieważ to jest tani sposób na przebicie dodatkowych obrażeń albo wymuszenie dodatkowego bloku tam gdzieś, oczywiście potem mamy jakieś tam opcje na dopaki, na dobicie i tak dalej, ale no to nie jest coś, co zagrywasz w pierwszej turze i atakujesz. Nawet jak zagrywasz w pierwszej turze, to nie atakujesz, bo tak naprawdę no, oponent woli stracić dwa życia i cię cofnąć o ląd, prawda? Więc no, trzeba tym grać z dużym rozmysłem, ale myślę, że jest to grywalna opcja mimo wszystko, szczególnie w dekach, które operują dużą ilością landfalli. Tyle jak chodzi o czerwone. No czerwone nas, znaczy mnie zaskakuje, bo jest naprawdę bardzo dobry. Moim zdaniem jest bardzo dobry. Nawet bym powiedział, że jest no, ciut lepszy niż czarny i niebieski i porównywalny z białym, moim zdaniem. Naprawdę, naprawdę wypchany jest masą świetnych, agresywnych kreatur. Można tym czerwonym e, odpowiednio składając deck nawet na samych commonach i uncommonach robić takie tempo, że te wolniejsze decki go nie, nie wytrzymają. E, więc no, jestem bardzo zadowolony z tego koloru, bardzo mi się podoba. Mm, e, I wydaje mi się, że jesteśmy w stanie tutaj w tym takim agroplanem opartym o te tanie dropy za dwa trzy mana czerwone, połączone z jakimiś sztuczkami białymi czy z, czy z, czy z czarnym removalem, z dosyć dużą łatwością wygrywać te gierki. Tak mi się wydaje. No nie wiem, zobaczymy, jak tam jeszcze zielone się prze-, przedstawi, ale szczerze powiedziawszy, no jestem zbudowany tym kolorem. Dużo tanich, fajnych remowali, dużo tanich, fajnych stworów agresywnych.
E, jakieś tam delikatne kombosiki, tam, prawda, jakieś tam, nawet jakieś tam dobieranie kart się pojawiło w tle, jakieś efekty, nie wiem, ginę i strzelam za X. E, bardzo, bardzo moim zdaniem sensowny. Jeden z lepszych redów, które były ostatnio moim zdaniem. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Na ten moment bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia w następnej, ostatniej już części, gdzie będę opisywał kolory, e, kolor zielony, karty multikolorowe i artefakty oraz tam jakieś chyba pojedyncze jeszcze zostały dwa, trzy, trzy landy do, do omówienia. Trzymajcie się, hej.